Dzisiaj dowiesz się, skąd wziął się ten gest podczas mszy świętej. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem. Moi drodzy, poznajemy Księgę Wyjścia, poznajemy to, co jest najważniejsze dla Izraelitów, czyli namiot spotkania, który jest niejako y, mniejszą formą świątyni Salomona, a która to świątynia Salomona jest mikrokosmosem, czyli tym, co widzimy na początku Księgi Rodzaju, obecność Pana Boga, obecność człowieka i całe stworzenie. Ta cała dekoracja, która tam jest ukazana w tej świątyni, a także w namiocie spotkania, nawiązuje do stworzonego świata. Dzisiaj, moi drodzy, kolejny fragment, może troszkę dłuższy, o dalszej części konsekracji kapłanów, ale chciałbym, żebyście odkryli pewne ważne elementy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień. Dziękuję Ci za opiekę, wstawiennictwo Matki Najświętszej, która prowadzi mnie po drogach adwentowych. Panie Boże, chcę być podobny do Matki Najświętszej, aby tak jak ona, jak najbardziej być podobnym do jej Syna, Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela i Pana. Dobry Boże, pragnę, aby moje serce w jak największym stopniu było podobne do serca Matki Najświętszej. Tobie zawierzam wszystkich zebranych tutaj na tym wieczorniku. Niech ich serca będą na wzór niepokalanego serca Maryi, a przez to serce do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z dwudziestego dziewiątego rozdziału Księgi Wyjścia, od wersetu dziewiętnastego. Potem weźmiesz drugiego barana, a Aaron i jego synowie położą swe ręce na głowie tego barana. Zabijesz go, weźmiesz trochę jego krwi i posmarujesz nią prawą małżowinę uszną Aarona, wielki palec prawej ręki i wielki palec prawej stopy, a także prawe małżowiny uszne jego synów, wielkie palce ich prawych rąk i wielkie palce ich prawych stóp.
Weźmiesz trochę krwi przeznaczonej do ołtarza i trochę oleju namaszczenia i pokropisz Aarona i jego strój, a po nim jego synów i strój jego synów. W ten sposób zostanie poświęcony on sam i jego strój, a po nim jego synowie i stroje jego synów. Krew z tego barana wylejesz, okrążając na ołtarz. Weźmiesz tłuszcz z tego barana, tłuszcz osłaniający jego brzuch, płat wątrobowy, obie nerki, okrywający je tłuszcz, prawe udo. Jest to bowiem dopełnienie poświęcenia. Jeden chleb na oleju, jeden placek z kosza przaśników wystawionych przed Panem. Położysz to wszystko na dłoniach Aarona i na dłoniach jego synów i dokonasz przed Panem ich wyłączenia. Potem weźmiesz to z ich rąk i złożysz na ołtarzu całopalenia, na miłą woń przed Panem. Będzie to ofiara dla Pana. Weźmiesz mostek barana przeznaczonego na dokonanie poświęcenia Aarona i spełnisz gest wyłączenia przed Panem. Ta część będzie dla ciebie. Poświęcisz ten oddzielony mostek i udo wyłączenia, które zostało odcięte z barana przeznaczonego na dokonanie poświęcenia dla Aarona i jego synów. I będzie to wieczne prawo Aarona i jego synów wśród synów Izraela. Jest to bowiem wyłączenie i będzie wyłączeniem u synów Izraela z ofiar składanych przez synów Izraela w związku z ocaleniem. Wyłączenie dla Pana. Ten poświęcony strój, który należy do Aarona, będzie należał do jego synów. W nim będą przyjmować namaszczenie i poświęcenie swych rąk. Przez siedem dni będzie go nosił na sobie ten z jego synów, który zamiast niego będzie kapłanem i będzie wchodził do namiotu świadectwa, aby w miejscu świętym sprawować liturgię. Tego barana z obrzędu poświęcenia, poświęcenia weźmiesz i ogotujesz jego mięso w miejscu świętym. Mięso z tego barana, a także chleby z koszyka stojącego przy wejściu do namiotu świadectwa spożyją Aaron i jego synowie. Oni spożyją to, przy użyciu czego zostali poświęceni, tak żeby ich ręce zostały przysposobione, a oni sami zdolni do poświęcenia. Obcoplemieniec nie będzie mógł tego jeść, gdyż jest święte. Jeśli zostanie coś do rana z mięsa ofiary poświęcenia albo z chlebów, spalisz w ogniu. Nie może już być spożywane, gdyż jest poświęcone. Takie obrzędy spełnisz przed Aaronem i jego synami. Wszystko zgodnie z tym, jak ci nakazałem. Ich ręce będziesz przysposabiał przez siedem dni.
W dniu oczyszczenia złożysz ciele za grzech, by dokonać oczyszczenia ołtarza. Dokonasz poświęcenia go, namaścisz go dla jego poświęcenia. Przez siedem dni będziesz dokonywał oczyszczenia ołtarza, aby go poświęcić i stanie się ołtarzem najświętszym. Ktokolwiek dotknąłby tego ołtarza, stanie się poświęcony. A oto, co będziesz składał na tym ołtarzu codziennie bez przerw. Dwa roczne baranki bez skazy na ołtarzu jako ustawiczny dar. Jednego baranka złożysz rano, drugiego baranka złożysz wieczorem. Do jednego baranka dodasz dziesiątą część wyborowej mąki pszennej, zaprawionej czwartą częścią hinu, czystego olejku i jako świętą płynną czwartą część hinu wina. Drugiego baranka złożysz wieczorem z taką samą jak rano ofiarą pokarmową i płynną. Złożysz jako miłą woń dar dla Pana, jako ofiarę składaną bez przerw, przez pokolenia wasze składaną przed Panem przy wejściu do namiotu świadectwa, gdzie będą ci się, będę ci się objawiał, aby z tobą rozmawiać. Tam będę dawał nakazy synom Izraela i tam świętość moja objawiać się będzie w chwale. Świętym uczynię namiot świadectwa i ołtarz, świętymi uczynię Aarona i jego synów, abym, aby mi byli kapłanami. Zgodzę się być przywoływanym wśród synów Izraela i być ich Bogiem. I przekonają się, że ja jestem Pan, ich Bóg, który ich wyprowadził z Egiptu, aby dać im się przywoływać i być ich Bogiem. Moi drodzy, nieco dłuższy fragment. Bardzo Wam dziękuję za Waszą cierpliwość. Kilka ważnych szczegółów. Pierwszy szczegół. Zabijesz baranka, weźmiesz trochę jego krwi i posmarujesz nią prawą małżowinę uszną Aarona, czyli tutaj mamy prawą małżowinę, prawe ucho, wielki palec prawej ręki i wielki palec prawej nogi. Co to znaczy? To znaczy, że właśnie te części ciała są w sposób szczególny też poświęcone dla Panu, ponieważ ucho ma słuchać Boga, ma słuchać Jego słów, potem te słowa ma przekazywać ludziom. Tak samo Aaron, kapłan, ma słuchać ludzi i te słowa narodu ma przekazywać Panu Bogu, czyli jest pośrednikiem. Dalej kciuk, czyli dłoń, ma tutaj wykonywać tymi dłońmi poświęconymi święte czynności związane ze składaniem ofiary. I też te nogi właśnie, żeby szedł zawsze w stronę Pana Boga, szedł, przepraszam, Szedł zawsze właściwą ścieżką i przez to tę właściwą ścieżkę pokazywał swoim ludziom i także ta właściwa ścieżka polega na korzystaniu z Bożego miłosierdzia i na otwieraniu się na Boże miłosierdzie, ponieważ tak jak słyszeliśmy wcześniej, a Aaron i jego synowie na głowę baranka mieli położyć swoje ręce i ten baranek był złożony w ofierze. Co to znaczy? Że ja kładąc ręce na głowę baranka przekazuję na niego grzechy i potem te grzechy w tej ofierze zniszczonej, spalanej także są zniszczone. I ja jako kapłan pokazuję narodowi, że ja także korzystam z Bożego miłosierdzia i wy także przez te ofiary macie korzystać z Bożego miłosierdzia i przez to się oczyszczać. Dalej, mamy też tutaj ukazany kolejny element. W ten sposób zostanie poświęcony on sam i jego strój, a po nim jego synowie i stroje ich synów. Czyli tą krwią baranka ma być pokropiony strój Aarona i stroje liturgiczne jego synów. Dlaczego? Ponieważ to pokazuje, że te stroje, ta szata liturgiczna jest przeznaczona do kultu, do sanktuarium. I dlatego, gdy na przykład kupujemy szaty, jest święcenie, błogosławieństwo sutanny w seminarium. Dalej mamy, gdy się kupuje ornat, jest poświęcenie ornatu. Jest poświęcenie różnych tych y, narzędzi liturgicznych. Są do tego odpowiednie modlitwy, aby pokazać, że to jest poświęcone dla Pana, dla kultu Bożego. Tak samo, gdy kupujemy różaniec, ktoś się pyta, czy muszę poświęcić różaniec, y, żeby się na nim modlić. To, przepraszam, to poświęcenie pokazuje, że y, to jest właśnie w sposób szczególny poświęcony dla kultu Bożego. Jak nie masz poświęconego, no możesz też się modlić na palcach, ale to ma ten charakter, że to jeszcze bardziej nas przybliża do Pana Boga, przez to, że ja Mu się zawierzam, że ja Mu się przez te postawy, gesty liturgiczne zawierzam, oddaję to wszystko i to, moi drodzy, jest nawiązanie właśnie do tego, a Kościół tym żyje. I jeszcze jeden fragment. Położysz to wszystko na dłoniach Aarona i na dłoniach jego synów i dokonasz przed Panem ich wyłączenia. Weźmiesz mostek barana przeznaczonego na dokonanie poświęcenia Aarona i spełnisz gest wyłączenia przed Panem. Ta część będzie dla ciebie. Gest wyłączenia. Tutaj mamy takie tłumaczenie. Gdybyśmy wzięli inne Pismo Święte, bo sobie też porównywałem, to mamy gest kołysania. I właśnie, moi drodzy, na to chciałbym zwrócić uwagę. Na czym polegał w Starym Testamencie podczas tych ofiar gest kołysania? On polegał na tym, że kapłan brał te ofiary, to mięso z baranka przeznaczone na ofiarę i kołysał, czyli w górę, na dół, w górę, na dół. I to był gest kołysania, czyli ja to podnoszę w górę i ja to poświęcam, oddaję Panu Bogu. I to był ten właśnie gest kołysania. I co mamy na mszy świętej? Kapłan podnosi po konsekracji hostię, patenę z hostią, kielich w górę. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. I daje na dół. I to jest, moi drodzy, gest kołysania. Na mszy świętej właśnie, na mszy świętej mamy ten element z dwudziestego dziewiątego rozdziału, dwudziesty czwarty werset, czyli ofiara. Pan Jezus, potem słyszeliśmy też o tych innych ofiarach, ale Pan Jezus sobą, ofiarą samego siebie, zastępuje wszystkie ofiary Starego Testamentu. Oczywiście Pan Jezus to wypełnia i udoskonala i siebie daje, dlatego my Chrystusa teraz tutaj kapłan składa w tym geście kołysania Bogu Ojcu ofiarę najczystszą, niepokalaną, najlepszą, którą jest Jezus Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ale to właśnie przez Chrystusa z Chrystusem to jest ten gest kołysania i to się łączy z tym. I ty także wtedy na mszy świętej Panu Bogu przedstawiaj te swoje prośby, składaj je na patenie, aby przez Chrystusa, jedynego pośrednika do Ojca, one były zaniesione. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, Tobie poświęcam moje życie. Panie, Tobie poświęcam moje życie. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zachęcam do polajkowania, do udostępnienia. Zapraszam Was jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Zachęcam do trwania w tym adwentowym postanowieniu codziennego rozważania Bożego Słowa, zagłębiania się w to Boże Słowo. No już przekroczyliśmy połowę adwentu. Dobrze ci, ci idzie w tym postanowieniu. Zachęcam do wytrwałości. A tutaj za chwilkę się pokaże pieśń do świętego Józefa Śpiącego. Kliknij proszę w okienko i niech ta pieśń będzie takim podsumowaniem modlitewnym dzisiejszego rozważania. A jeżeli też chcesz, to zostań na chwilę z tym Słowem Bożym, jeszcze raz je rozważ. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.